Poradnik, jak dodać save'a do My Summer Car, więc widać, jest nowa gra, więc walimy F cztery. I szukamy źródła save'a. Ja tu mam save'a od debila takiego. Yy, save'a można znaleźć pewno na YouTube od jakichś youtuberów czy innych gówien. Mamy, jak widać. Więc mamy takie coś. Pierdzielamy sobie na razie tutaj, jak chcemy, czy coś. Mamy save'a. Wchodzimy, jak w Minecrafcie, czyli w procent appdata procent. Wchodzimy w appdata local low i Amistech. I tutaj jest My Summer Car. I po prostu przerzucamy to tutaj. Pamiętajcie oczywiście, że ten save zamienia wam też opcje, więc trzeba sobie tam ustawić swoje. No. Oczywiście jak chcecie sobie zostawić swoje ustawienia, po prostu zostawiacie plik options. Po prostu nie przerzucacie pliku options i zostawiacie swoje, żebyście mieli własne opcje i to wszystko. Pamiętajcie, że to zamienia wasz save, więc możecie to sobie potem kontrol C, kontrol V o, zapisać swojego save'a przed wrzuceniem tego. Więc teraz możemy jeszcze sprawdzić, czy to działa. Continue. O, jak widać, działa. No, ale widać, że się zmieniły pieniądze i inne statystyki. Ustawienia, oczywiście ustawienia się wszystkie zmieniły, jak mówiłem. Trzeba sobie od nowa po prostu ustawić. Jak widać, działa. Alt F cztery. No, to byłoby na tyle.